Dobry wieczór. Ja mam na imię Paweł i bardzo chciałbym podziękować wszystkim za wytrwałość aż do mojego wystąpienia, bo jak to mówią, najlepsze będzie na koniec. W tą stronę tego. I ja bym chciał dzisiaj zaprezentować swoje fotografie, które są w jakiś sposób manifestacją czy wizualizacją tego, co gdzieś mi tam po głowie chodzi i swoich przemyśleń, swoich obserwacji, a także ekspresją wniosków, które gdzieś z tych obserwacji płyną. I ja chciałbym się pochylić nad naturalizmem fotografii, nad szukaniem jakiejś autentyczności i naturalności poprzez aparat i obiektyw. Jak już jesteśmy przy aparatach, to w dobie fotografii cyfrowej, fotografii mobilnej, tak naprawdę każdy z nas może nazywać się fotografem, gdyż każdy z nas przy swoich ruchomościach ma aparat prawdopodobnie dużo lepszy od tego niż ten, którym zostało zrobione 10 albo i 100 najlepszych fotografii w historii. I my tych zdjęć robimy tysiące, robimy je nie zawsze zastanawiając się nad tym, do czego nam one, po co nam one. Czasami dokumentujemy jakieś, czasami może niecodzienne, może zabawne sytuacje. I istnieć to być postrzeganym. I ta filozofia wydaje, ta teoria bycia George'a Berkeleya wydaje się być bardzo aktualna, zwłaszcza w epoce mediów społecznościowych, kiedy to ludzie, kiedy to takie manifestowanie swoich przeżyć, czy też uwidacznianie swojej osoby, swoich doznań stało się niezwykle istotne i tak dla każdego z nas i każdy, no może nie każdy, ale duża większość gdzieś w tym uczestniczy. I spośród tych wszystkich wyidealizowanych konceptów rzeczywistości, które użytkownicy mediów społecznościowych tworzą, gdzieś tam pojawiła się luka, może została przekroczona pewna granica, pojawiło się miejsce na brak perfekcji, której tak naprawdę którą jesteśmy bombardowani zewsząd. I ja dzisiaj chciałem się skupić na fotografii reportażowej, gdyż uważam, że ten trend najbardziej jest zauważalny właśnie w tej i może jeszcze fotografii portretowej. I chciałem się skupić na być może brzydocie, na rzeczach dnia powszedniego, nad ubóstwem na ulicach, nad może zajmowaniem się rzeczami dnia codziennego, nad bosymi <laughs> dziećmi, radosnymi bosymi dziećmi, jeszcze więcej bosych dzieci, może jeszcze chyba coś, które mi się za dużo tych dzieci wrzuciło, nad dziećmi przytulającym kuski. <clears throat> Mikrofon? Nie słychać mnie? A teraz? Dobrze, super. I co ja tam? Wybiła mnie pani z topu. No i właśnie, i gdzieś ten trend tej atrakcyjności przekazu wizualnego jawi się być właśnie specjalnie atrakcyjny w fotografii reportażowej.
Bo coraz więcej z nas, kiedy, tak mi się wydaje, że coraz więcej ludzi, gdy planuje być może jakąś podróż albo wyjazd, już nie celuje w na przykład opływające złotem arabskie hotele czy jakieś inne luksusowe rzeczy, tylko właśnie zwraca się bardziej do tego autentycznego, tej autentycznej strony odwiedzanego miejsca, właśnie do może jakichś brudnych ulic slumsów, do pociągu do Kalkuty, niż raczej do jakichś nowoczesnych wieżowców w New Delhi. I wydaje mi się, że jest to spowodowane właśnie tym, że jesteśmy zewsząd bombardowani perfekcją, gdzie być może dążenie do perfekcji jest naturalne, ale perfekcja sama w sobie naturalna nie jest. I jest to spowodowane przesyceniem tym idealnym przekazem, którym no, w tym momencie jest tak, że gdyby w jakiejś telewizji, reklamie w telewizji albo na billboardzie pojawia się reklama, w której byłoby widać na twarzy na przykład niedoskonałości skóry, uznalibyśmy, że jest to na przykład totalnie nieprofesjonalne, że no fuszera, bo nie było kogoś stać na retusz, prawda? No jest to niedopuszczalne, żeby coś takiego pojawiło się w ogóle na reklamie. Mimo tego, że jest to jak najbardziej naturalne. I no ten pan też jest perfekcyjny. Ten pan podjechał do mnie na środku pustyni, poprosił, żebym zrobił mu zdjęcie, tam salam alejkum i pojechał sobie dalej, tyle go widziałem. <clears throat> Ci panowie sobie siedzą, filozofują, ten pan też sobie siedzi i filozofuje. I kolejny filozof. Tutaj bardzo przedsiębiorczy pan, liczy pieniądze na tyłach marketu rybnego z wielką kozią kupą na sandale. Powiedziałem mu potem, że ma, nie przejął się specjalnie. <clears throat> I to, że ta autentyczność, że ta naturalność jest gdzieś tam nam potrzebna, wspaniale demonstruje przykład tej pani. I jeśli komuś się wydaje, że nie wie, kim owa pani jest, o kim mowa, to jest w błędzie, bo doskonale wie, tylko zna ją pod nazwą Afghan Girl, która była obiektem wspaniałej fotografii Steve'a McCurry'ego, fotografa National Geographic. Wielka fotografia, wielki moment w historii fotografii reportażowej, ale też wielka ściema, gdyż Sharbat Gula była afgańską uchodźczynią podczas najazdu na Afganistan przez Związek Radziecki i Steve McCurry znalazł ją, zastał ją w jednej ze szkół w Pakistanie, dokąd uszła przed konfliktem zbrojnym. I w tradycji afgańskiej, która no wiadomo bezpośrednio wywodzi się z tradycji muzułmańskiej, dziesięcioletnia dziewczynka, bo tyle lat miała właśnie wtedy pani Sharbat, chociaż Steve McCurry utrzymuje, że 12, ale to nie ma chyba większej różnicy, to mała dziewczynka nie może pokazywać swojej twarzy, swojego ciała obcym mężczyznom, nie może z nimi przebywać w jednym pokoju.
I no musi nosić burkę po prostu. No i ona wtedy rzeczywiście podczas tego zdarzenia nosiła tą burkę. Jedyne, co było widać, to no akurat w jej przypadku najbardziej przykuwające uwagę jej atrybut, czyli te wielkie hipnotyzujące oczy. No i Steve McCurry jakoś doskonały fotograf oczywiście zauważył to i zdecydował, że potrzebuje takiej fotografii. I im zrobił ją, tylko że po drodze zgwałcił masę tradycji muzułmańskich i no, <laughs> było to takie trochę, no nie powiem, że pyrrusowe zwycięstwo, ale bardzo dużą cenę została opłacona za dokonanie tej fotografii. Później National Geographic sprzedało to zdjęcie jako refleksja strachu przed wojną w oczach afgańskiej uchodźczyni. I tak naprawdę była to refleksja strachu, ale nie przed wojną, a przed fotografem, który zwyczajnie napastował małą dziewczynkę, łamiąc jej tradycję i zmuszając ją do czegoś, czego nie chciała. I ta historia wyszła dopiero po 17 latach, kiedy został przeprowadzony wywiad z tą panią. I jednak potrzeba autentyczności danej sceny była tak ogromna, że ludzie w to uwierzyli i kiedy po tych 17 latach rzeczywiście prawda wyszła na jaw, no oburzenie było również ogromne, dlatego że ludzie zrozumieli, że wierzyli w coś, co według nich było wtedy bardzo autentyczne, a było zupełnie na odwrót, było bardzo nieautentyczne. I jest to w pewien sposób zaspokajanie potrzeby ekscytacji, dlatego uważam, że zahaczamy trochę tutaj o pojęcie human-centered design. Jest to trochę anarchiczne podejście do human-centered design, dlatego że zwyczajowo powinien zakładać inkorporację technologii, jakichś użytecznych narzędzi do rozwiązywania problemów. No, my w tym momencie może nie rozwiązujemy problemów, może je stwarzamy i no może nie jest to human-centered design, ale jest human-centered na pewno, no bo wszystko polega na człowieku. Wracamy do niego, odrzucając zbędne bariery. I ja tak naprawdę te wszystkie fotografie, które wcześniej pokazywałem, zrobiłem je i dopiero później wpadłem na pomysł, na to wystąpienie, na coś, co chcę powiedzieć. I w pewnym sensie sam stałem się ofiarą tego, o czym mówię, że nieświadomie poszukiwałem gdzieś tej autentyczności, mimo tego, że podczas podróży poza kadrem miałem naprawdę bardzo ładne widoki, to jednak ten obiektyw kierowałem gdzieś w konkretną stronę, bardzo podświadomie. I zastanawiałem się później nad tym trochę i jak sobie dla Państwa wywołałem te wszystkie zdjęcia i zacząłem przygotowywać swoje wystąpienie, zrozumiałem, że zdałem sobie z tego wszystkiego sprawę i pozwoliło mi to na nowo odkryć pewne sposoby na własną ekspresję, na odkrywanie na nowo fotografii i zainspirowałem się w pewnym sensie brzydotą, autentycznością, naturalnością i pozwoliło mi to na tworzenie, powiedzmy, pięknych obrazów z inspiracji brzydotą. I to właśnie widać na tych zdjęciach i to są już ostatnie zdjęcia podczas mojej prezentacji. Ja bardzo dziękuję za możliwość wypowiedzi i za wszystkim słuchaczom za uwagę. I to tyle ode mnie. Dziękuję.